Trying to love you.
Cześć, witajcie, ja jestem Komandosik kropka p l. Witam i zapraszam was na pięćdziesiąty drugi part z serii Przygody z Margonem. Dziś wybierzemy się w naprawdę daleką podróż, ponieważ planuję poszukać Herosa, e, kochanki Nocy. Mam nadzieję, że będzie udane szukanie tego Herosa, że go tak naprawdę znajdziemy. No po co mamy szukać Herosa bezcelowo, jak go nie znajdziemy? Zapomniałem, szczerze powiedziawszy, sobie przygotować, gdzie on się respi, więc w trakcie filmu będę to sobie patrzył. Ma-, mam nadzieję, że nie, się na mnie nie obrazicie. Postaram się, żebyście zauważyli, e, jak, e, szukam. Pierwszą lokalizacją, którą chciałbym ja przeszukać, e, będzie, będzie po prostu s-, będą Smocze Góry, na które teraz się aktualnie wybieram. Już sobie wpisuję w Google Kochanka Nocy. Przekroczyła mi transfer, ale prostrona. Gdzie ona się tutaj respi? O, tutaj mamy piękne, yy, pięknie, że widzimy wszystko. Smocze Góry. Gandzia, Ganiedzia Kotlina. What? Komandosik, komandosik, ty salony wariacje. <laughs> Ale naprawdę mam dzisiaj jakiegoś fuksa. Nie wiem, chyba mnie na, musicie nagrodzić łapką w górę, jak obejrzycie tego f-, ten film. Naprawdę, powiem wam, może mi nie uwierzycie, ale nie kręcę celowo, że znalazłem, e, Herosa i strugam teraz przed wami wariata, że jestem jakiś pro, że znalazłem Herosa. Naprawdę <laughs> sobie na pierwszej lokalizacji nie spodziewałem się, że od razu Kochankę Nocy znajdę, no. Kurde. Wielki sukces. A tam. Co z niej mi wypadnie? Jak ją w ogóle ubiję. Hm. Ale ona fajnie się jakoś mrozi. Co ona taka jakaś cheaterska trochę. Ale krytyk. Ale teraz ostatni cios. Uuu, puściutka niestety. A, już się tak cieszyłem. Już taki byłem uradowany, że może mi coś z niej lotnąć. A ona takiego psikusa mi sprawiła. No kurde. Ale za pierwszym razem ją znalazłem.
Wiecie co? Nie będę tutaj jakoś mocno szalał. Chciałem kochankę poszukać przez cały part mój i myślałem, że to mi naprawdę zajmie e, dużo czasu. I powiem wam szczerze, że nie wiem, co jeszcze mogę wam teraz pokazać tutaj, jak jestem aktualnie na tej mapce. Widzę, że tutaj jest smocza jaskinia, więc może przypomnę wam jedynie drogę e, na smoka, na, z którym stoczę sobie walkę. Jestem ciekawy, jakiego krytyka on mi wywali. Tu jest chyba złoto porozrzucane. Oj, zwinność ogra akurat mi wypadła. Ale powiem wam szczerze, że jestem strasznie zaskoczony, że akurat wbiłem na pierwszą lokalizację, a patrzę u kochanka od razu. Ale chociaż jakby unikat był to taki na osłodę, by Withan bym wyrzucił z okazji Halloween, bo kiedy nagrywam ten film jest aktualnie Halloween. Ludzie biegają, dzieci, nie ludzie, może, no <laughs> ludzie, dzieci to przecież ludzie, ale biegają po domach, po cukierki. Co mam dużo jeszcze mówić o tym święcie. Nie chciałem kręcić e, z Halloween, bo Michu mm, nakręcił pierwszy, jak on już zaczął kręcić, to ja wtedy e, nie ogarnąłem, co on robi. No i mówię, nie będę tak robił, żeby na przykład on coś tam nakręci, a ja, że niby od niego zmałpowałem. Po prostu oddałem mu ten temat. Nie wiem, jakoś może się dziwnie to zdziwicie, ale nie jestem jakimś tam hamem. Nie będę po prostu po kimś małpował. Tutaj macie złoto, więc chyba nie da się nawet go pozbierać. O, da się pozbierać. Czyli co, jak ktoś was prowadzi, macie mniejszy level, to możecie sobie tak pozbierać tego złota. Prastara księga. Tutaj dalej chyba, nie no, można zbierać te złoto. Co on tutaj ten e, smoczek ma nam do zaoferowania? A dobra, szym, no kurde. Pokaż, co masz na sprzedaż. Nie wiem, to chyba mi współ robił questa u smoka, bo chyba tak normalnie nie można u niego nic kupywać. Dobra, ja się nie wypowiadam, bo nie wiem nic na ten temat. Nie chcę po prostu walnąć jakiegoś suchara. O, smocza torba. dziesięć przedmiotów, dwadzieścia jeden przedmiotów. Fajna, fajna. Co ona tutaj dodaje? Intelekt dość sporo. Wartość. No to jest dużo więcej warty, ale czasem po prostu nie ma co się sugerować tylko na wartość, bo możecie sami siebie strollować. O, tutaj naszyjniki unikatowe. E, cios krytyczny e, taki sam. Wszystkie cechy, ten ma lepsze. E, ten dodaje H P, tak.
Ten dodaje unik. Szczerze wam powiem, że raczej chyba się zdecyduję na ten naszyjnik, bo wydaje mi się, że on jest lepszy od mojego. No S A to wiadomo, ale H P ma to swoje. Mm, no ten jest lepszy. A nie mam nawet tyle kasy. Kurde, on nic nie skupi ode mnie. No dobra. Może jeszcze taka istota. Chyba oszalałeś. No i stoczyłem z nim walkę tak na koniec, na osłodę. Walnął mi takiego krytyka, że nawet nie pokazała mi się walka, tylko od razu to, to mnie strollowało i się wyłączyło. Może jeszcze zobaczcie sobie moje dodatki, bo dużo osób chciało moje dodatki, a więc tutaj je macie. W opisie tego filmu też je znajdziecie. Więc co, ja dziękuję za obejrzenie e, tego krótkiego filmu przygód, e, partu przygód z Margonem. Nie wiem, może ten film nie był dość e, fortunny. Nie wiem, może nie zaskoczył was e, niczym, lecz po prostu nie spodziewałem się szczerze, że znajdę tą kochankę na pierwszej mapce i wydawało mi się, że przynajmniej z dobre dwadzieścia minut będę musiał jej szukać. A więc co, jak wam się spodobało, oczywiście dajcie lajka. Jak chcecie być na bieżąco, żeby filmy i moje, moja aktywność ogólnie pokazywała mi się codziennie, to zasubskrybujcie mój kanał. A więc jeszcze raz dziękuję i zapraszam do oglądania następnych oraz pozostałych filmów. Cześć!